Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Niejednokrotnie podczas jakichś tam gameplayów na moim kanale wspominałem o tym, że jestem pod ogromnym wrażeniem, nie wiem jak to nazwać, takiego kunsztu programistów z epoki, czyli z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, ponieważ byli oni w stanie w szesnastu kilobajtach na początku, później w sześćdziesięciu czterech kilobajtach upchnąć ogrom, ogrom danych związanych na przykład z daną grą, grafikę, animację, duszki, dźwięki, muzykę, sam silnik gry, niejednokrotnie ogromną ilość poziomów. I, i to wszystko dali radę zmieścić na przykład w te sześćdziesiąt cztery kilobajty, które ma Commodore czy też Atarynka. I kiedyś też wspomniałem Wam o materiale, który jest na YouTubie, wywiad z Rolandem Pantołą, który jest autorem Seksmisji, Klątwy, Władców Ciemności na, na małe Atari. I opisywał on właśnie, jak wyglądało, wyglądało to programowanie, te pisanie tej gry, gdzie niejednokrotnie walczył o każdy bit, redukując coś tam z czterech do trzech bitów i, i tego typu akcje, żeby właśnie się zmieścić z zaplanowaną wcześniej grą, która miała posiadać daną grafikę, dane dźwięki, daną ilość poziomów, właśnie w tą ograniczoną ilość pamięci. I, i szacun ogromny dla tych ludzi. Natomiast dzisiaj trafiła, trafiło w moje ręce demko, które zajmuje dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów, czyli jedną czwartą kilobajta. I demko to, no za chwilę Wam puszczę, ale w demku tym mamy tworzącą się grafikę na naszych oczach przez tam, no niedługi czas, ale tworzącą się grafikę. Mamy jakąś taką, w cudzysłowie, animację, później leci też muzyczka i, i to wszystko zajmuje dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Moje roczniki wiedzą, jak to jest zarypiście malutko, ale zanim jeszcze Wam to demko pokażę, to może młodszym widzom postaram się to zobrazować, ile to jest właśnie dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Ok, jak widzicie, mamy w górnej części folder, w którym stworzyłem sobie plik, no plik dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów T X T, no i na dole mam tutaj otwarty ten plik. I teraz zobaczcie, on na razie zajmuje zero bajtów. Napiszemy coś w tym pliku, żebyście zobaczyli, ile tekstu w zwykłym pliku tekstowym tworzy nam właśnie dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów i sobie pokumali w głowie, jaka to jest mała ilość informacji i jakim cudem to demko zostało, które zaraz zobaczycie, zostało napisane, które, które zawiera te wszystkie rzeczy, o których wspomniałem wcześniej.
I mieszczą się one w tak małej pojemności. Więc patrzcie. E, napiszemy sobie słówko Atari, damy kontrol S i tam już zaczyna zajmować pięć bajtów plik. No to dopiszemy sobie jeszcze Commodore, Amiga, Z X, Spectrum, Amstrad, I B M P C. Damy kontrol S. Już mamy czterdzieści osiem bajtów. Już, już, jest, już się robi grubo, a, a tu prawie nic nie ma, co nie? No i teraz, nie wiem, Atari, Retro, Fan. E, lubię grać w stare gry, bo są pikselowate. kontrol S. Już mamy sto cztery, już się zbliżamy do, do połowy. I patrzcie, i ile tego jest. E, albo żeby, żeby może nie pisać jakiś bzdur, przekopiujemy sobie to teraz niżej. Znowu damy kontrol S. Już mamy dwieście dziesięć e, bajtów. No i teraz już sobie coś dopiszemy jeszcze. E, C sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć X E, tysiąc dwieście, cztery tysiące, S T E, kontrol S, dwieście trzydzieści trzy. No i teraz już polecimy jakimiś literkami A może, bo szkoda czasu. dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści dziewięć, jeszcze trzy A, kontrol S, dwieście pięćdziesiąt trzy, jeszcze trzy A i mamy dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Te kilkanaście słów zajmuje tyle samo w pliku tekstowym, co cały kod demka, grafika, dźwięk, animacja, e, i silnik. No, dla mnie to jest po prostu niewiarygodne. Dobra, nie przedłużamy. E, zapraszam na obejrzenie demka.